Witam mojego gościa, Wojciech Sokołowski, pełnomocnik rektora Politechniki Koszalińskiej do spraw kształcenia wojskowego studentów. Witaj Wojtku, dzień dobry.
Cześć Piotrze.
Wojtku, wróćmy do samych początków Legii. Jak doszło do tego, że Politechnika Koszalińska włączyła się w realizację tego programu?
Program, to już mamy trzecią edycję, czyli trzy lata temu rozpoczął się program, który został rozpropagowany przez nasze ministerstwo. Przyszły zaproszenia z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego do wzięcia w tym udziału. Spotkało się to z pozytywnym przyjęciem tutaj władz uczelni i został, została uruchomiona rekrutacja. Na początku, w pierwszym roku zajmował się tym pan Dariusz Magierek, on był pierwszym pełnomocnikiem, natomiast w kolejnych edycjach drugiej i trzeciej ja już zająłem się prowadzeniem tutaj rekrutacji i wszystkich rzeczy związanych z informacjami dla studentów, przeprowadzeniem zajęć, czyli całokształtem związanym z Legią Akademicką.
Jakie jest zainteresowanie tym programem wśród studentów?
Początkowo było to dosyć spore zainteresowanie związane z tym, że było studentów na pierwszym roku, na pierwszej edycji było ponad stu. Później ta liczba sukcesywnie malała, w związku z tym, że po prostu pierwszy rok to były, to byli wszyscy studenci, którzy zaczynali studiować, byli w trakcie, więc zebraliśmy tak naprawdę wszystkich studentów. W kolejnych latach ta liczba się ustabilizowała na około jednej, dwóch grupach, czyli po prostu wszystkich nowych studentów zbieramy do programu, którzy nie wzięli udziału w poprzednich edycjach.
Jak działa Legia? To znaczy, kto może do tego programu przystąpić, jaki jest przebieg tych zajęć i jakie kompetencje zyskuje?
Generalnie rzecz biorąc, warunki mamy dwa, a w zasadzie trzy. Podstawowy to jest to, że trzeba być studentem. W roku, w którym zapisujemy się na, do uczestnictwa w tym programie, możemy co prawda studia w tym roku kończyć, ale w czasie zapisów musimy być aktywnym studentem, musimy być obywatelem polskim i oczywiście musimy być niekarani. Takie są trzy warunki, ale tak jak mówiłem, ten podstawowy bycie studentem. Jeżeli chodzi o to, co zyskuje student, który odbędzie takie przeszkolenie. Tutaj można wymienić bardzo wiele różnych powodów, dla których studenci zaczynają i co, co w gruncie rzeczy w tym momencie chcą uzyskać. Po pierwsze, bardzo często to jest po prostu taka wiedza zatytułowana chcę zobaczyć, jak wygląda wojsko, czyli po prostu sprawdzają siebie. Ale też dzięki programowi, ponieważ zostają żołnierzami, co prawda żołnierzami rezerwy, ale później część z nich po studiach, planując swoją karierę w wojsku, już nie startują od zera, mają możliwość kontynuowania tak jakby tej swojej kariery, którą zaczęli na studiach, mają możliwość kontynuowania kariery po studiach. Tym bardziej, że wojsko szuka specjalistów. Tutaj na przykład w tym roku pojawiło się, pojawiła się nowa wersja szkolenia. Oprócz tych podstawowych modułów znajdzie się też szkolenie zatytułowane Cyber, czyli szkolenie, które ma na celu pozyskanie przez armię specjalistów w zakresie cyberbezpieczeństwa.
Wojtek, Wojtek, przerwę ci, dlatego że zaraz powiemy o tym, jakie, jaka jest, jaki jest sposób funkcjonowania Legii w tym roku, ale jeszcze chciałem ci zapytać o taką drogę studenta, czyli w momencie, kiedy y, chciałby w tym uczestniczyć, co musi zrobić i jaki jest przebieg takiego szkolenia tradycyjnego, bo jak rozumiem, teraz będzie chyba troszkę online, ale powiedzmy o tym, co było dotąd.
Tutaj To znaczy tak, po pierwsze to myśmy już szkolenie w tym roku skończyli, ale powiem, jak to modelowo powinno wyglądać. Student w momencie, gdy jest informacja o tym, że zaczynamy nabór, on zazwyczaj się zaczyna pod koniec każdego roku kalendarzowego, czyli powiedzmy w trakcie trwania semestru zimowego. Zbierane są podania studentów. Student musi wypełnić i dostarczyć, do tej pory było oczywiście w sposób tradycyjny, dostarczyć do mnie osobiście wniosek, wypełniony wniosek o, o przeszkolenie teoretyczne. W tej chwili oczywiście część tych wniosków przyjmowaliśmy już online ze względu na sytuację. Później, jeżeli już zakończymy rekrutację, odbywa się szkolenie. To szkolenie w zakresie tego, co jest prowadzone na uczelni, obejmuje trzydzieści godzin teorii z zakresu szkolenia podstawowego i modułu podoficerskiego, plus w tym roku wprowadzone zostało pewne novum, Dodatkowe zajęcia prowadzone są przez żołnierzy z Centrum Szkolenia Sił Powietrznych jako naszej jednostki patronackiej. To oni robią tak jakby we własnym zakresie i generalnie w tym momencie tych godzin szkolenia, które student przechodzi na uczelni, jest czterdzieści pięć, przy czym trzydzieści w zakresie uczelni, piętnaście realizowanych przez jednostkę. Chociaż tak naprawdę, ponieważ wiadomo, że na uczelni nie mamy specjalistów z tego zakresu, to tak naprawdę wszystkie szkolenia prowadzone były dzięki uprzejmości Centrum Szkolenia Sił Powietrznych przez wykwalifikowanych specjalistów z centrum.
I co, daj, co, co dzieje się później?
Po skończonym szkoleniu odbywa się egzamin. Osoby, które uzyskają pozytywny wynik, mogą skierować się do W K U. Do W K U składają wniosek o, o ochotnicze przystąpienie do szkolenia wojskowego i w tym momencie wakacje przechodzą w zależności od wybranego toru, przechodzą albo dwutygodniowe szkolenie praktyczne na, oficer, na szeregowca, czyli ten moduł podstawowy, który kończy się przysięgą. I jeżeli zdecydują się na dalszą karierę, to kolejne dwa tygodnie to jest przeszkolenie na stopień podoficera, czyli generalnie pełny kurs obejmuje cztery tygodnie. W tym roku, tak jak mówiłem, jeszcze dodatkowy tydzień dla chętnych. To kto się zgłosi, dla chętnych będzie to szkolenie z zakresu cyberbezpieczeństwa.
Powiedzmy o tym, jak program funkcjonuje w izolacji i w tym ograniczeniu działalności też i uczelni.
Powiem szczerze, że miałem w tym roku bardzo duże obawy, czy uda nam się zorganizować to szkolenie właśnie ze względu na ograniczenie w funkcjonowaniu uczelni. Zresztą chyba te moje obawy nie były takie zupełnie nieuzasadnione, dlatego że sporo uczelni, które deklarowało udział w tym programie, wiem, że nie zrealizowało. Co zresztą skutkowało tym, że na przykład część studentów spoza Koszalina, mogę powiedzieć, że najdalej to trafił student z Krakowa, który chciał odbyć u nas przeszkolenie, a udało się to zrealizować tak, jak to w sumie realizujemy chyba, myślę, że dosyć dobrze na Politechnice Koszalińskiej w postaci zdalnego nauczania. Były organizowane wideokonferencje, które, na które zapraszaliśmy tutaj na uczelni, one były organizowane. Na każdą z wideokonferencji przychodził nauczyciel, żołnierz z Centrum Szkolenia Sił Powietrznych i ze studentami odbywał szkolenie właśnie w postaci wideokonferencji, które cieszyły się nawet dosyć dużym zainteresowaniem. Studenci brali w nich aktywny udział, to były sesje realizowane przy pomocy Zooma. Później na platformie e-learningowej Moodle został zrealizowany test zaliczeniowy i dzięki temu uzyskaliśmy to, że mamy przeprowadzony kurs, mamy przeprowadzone zaliczenia, czyli mamy już tą grupę, która może w tym momencie starać się o szkolenie praktyczne.
Wojtek, na zakończenie y, najważniejsze daty dla chętnych do udziału w tym szkoleniu w najbliższej przyszłości.
To znaczy jeszcze kończąc tutaj tą trzecią edycję, mogę powiedzieć, że najważniejszą informacją dla studentów, którzy zaliczyli teorię, jest to, że w tym roku ze względu na epidemię odbędzie się tylko jeden turnus szkolenia praktycznego, który będzie, który rozpocznie się od początku sierpnia. Od, dokładnie od ósmego sierpnia rozpocznie się moduł podstawowy i skończy się on z końcem września, tak żeby studenci mogli wrócić do nauki na uczelniach. On będzie też obejmował to szkolenie dla chętnych, to szkolenie z zakresu cyberbezpieczeństwa. Natomiast na przyszłość, jeżeli program będzie realizowany, a myślę, że tak, dlatego że Ministerstwo Obrony Narodowej jest raczej zadowolone z tego programu, z informacji, które do mnie dochodzą. Jeżeli ktoś będzie chciał brać udział w czwartej turze, to tak jak mówiłem, pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego na pewno będzie ogłoszona informacja o kolejnym naborze. Wtedy będzie można składać wnioski i na, w okresie wiosennym w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym będziemy na pewno realizować w tej czy w innej formie, czyli albo w sposób tradycyjny, albo idąc już tutaj przetartymi ścieżkami w postaci wideokonferencji będziemy realizować szkolenie teoretyczne. Te wszystkie informacje, dokładne informacje o nowych terminach związanych z edycją czwartą w tej chwili są takie płynne, no nie są jeszcze one ogłoszone, natomiast zawsze można znaleźć informacje albo na stronie Politechniki Koszalińskiej w zakładce Studenci jest Legia, jest zakład, zakładka Legia Akademicka i na profilu na Facebooku Legia Akademicka P K, tam zawsze wszystkie aktualności są na bieżąco umieszczane.
Wojtek, bardzo dziękuję za spotkanie. Wojciech Sokołowski, pełnomocnik rektora Politechniki Koszalińskiej do spraw kształcenia wojskowego studentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.